Dzisiaj wielkie tsunami zaleje całą wioskę w Minecrafcie. Czy uda mi się uratować ludzi przed utonięciem? Nie będzie to takie proste, gdy wokół będą rekiny. Nasz świat nawiedza wielkie tsunami!
Co my teraz zrobimy, Luczek?
Nie wiem, ale chodźmy zobaczyć na zewnątrz i... O nie! Zalało całą wioskę! Czy ty to widzisz? Tutaj była wioska pod nami villagerów!
Biedni wieśniacy! Luczek, co my teraz zrobimy?
Nie wiem, ale za nami robi się wielka góra tsunami, która niedługo nadciągnie. Musimy, Pimpek, uważać, bo naprawdę wszędzie jest woda. I nasz domek też niedługo to dopadnie.
Ej, halo, pomocy, pomocy!
E, Pimpek, słyszałeś to? Ktoś woła o pomoc z naszej wioski.
Tak, to ja wołam, słyszycie mnie?
O nie! Pimpek, czy to jest Janusz? Dobra, musimy zejść na dół, żeby go uratować i przyprowadzić tutaj do naszego schronu. Aby zejść na dół do wioski, musimy założyć specjalny sprzęt. Dlatego wejdźmy do skrzynki i załóżmy na siebie takie oto dwie butle z tlenem i taką maskę do oddychania pod wodą. Dobra, idziemy szybko do tej wioski, skaczemy. A! O, dobra, patrz, ta wioska cała jest pod wodą, a będzie jeszcze więcej wody.
No, wszystkie domki są zatopione. Tak samo będzie wyglądać nasz.
Tak, bo nasz jeszcze jest na górce, ale będzie chyba też zatopiony.
Halo, pomóżcie mi! Halo, siedzę tutaj, pomocy!
Janusz, co ty tutaj robisz z butelką jakąś? Janusz, musisz stąd uciekać, bo za chwilę tutaj będzie wielkie tsunami. Już i tak wszystko podtopiło.
Wiem, wiem, ale co ja miałem zrobić? Siedziałem tutaj sam, zostałem uwięziony!
Dobra, Pimpek, rzuć mu coś, rzuć mu te maski oksygenne. Masz jeszcze jedną, rzuć mu.
Oczywiście, że mam. Janusz, proszę cię. Tutaj jest maska oraz butla gazowa.
Dobra, małolaty, ja tam się nie boję, ja nie zakładam, idę po prostu za wami.
Dobra, dobra, to chodź, Janusz, za nami i szybko idziemy do nas do tego. Tylko wstrzymaj oddech i lecimy do nas do domku. Dobra, lecimy do domku, widzowie. Ta woda coraz bardziej się podnosi. Dobra, trzeba szybko dostać się do domu. Janusz, dawaj za nami. O, o, jesteście wszyscy, wszystkim dom nic się nie stało?
Nie, mi się nic nie stało, ale ja tutaj będę siedział, ja się boję, ja się stąd nie ruszam.
E, Okej, panie Januszu, to niech się pan stąd nie rusza, a my z Pimpkiem zbudujemy tajną bazę przed tsunami, które za chwilę tutaj nadejdzie. Dobra, tak więc zbudujmy sobie tutaj taki schron. Niech on będzie głęboki, myślę, że taka głębokość będzie w porządku. I zróbmy takie oto tutaj pomieszczenie, którym będzie nasz schron. Postawmy sobie tutaj oczywiście drabiny na samą górę, żeby oczywiście móc wyjść ze z tego schronu, ale oczywiście też do niego wejść. Tak więc będzie to wyglądało w taki sposób. Te zejście na dół zróbmy, widzowie, sobie z takich oto bloków i w tym momencie jak klikniemy, to proszę bardzo, widzisz to, Pimpek, można zejść.
Wow, to jest super ochrona.
Dawaj na dół, Pimpek, zaczniemy budować dół. Dobra, zamykamy sobie to, pięknie. I teraz na dole, co ma każdy schron, co powinien mieć Pimpek? Tak więc stawmy sobie tutaj oczywiście taki oto zlewik, do którego możemy oczywiście dać wodę, żeby umyć sobie ręce. Nad nią oczywiście takie półeczki. Tutaj też szafeczka, będzie w porządku, na którą położymy, widzowie, tutaj mikrofalówkę. To zaczyna dobrze wyglądać, co, Pimpek?
No ładnie to wygląda, ale gdzie Jest lodówka!
Właśnie, lodówka już tutaj się kładzie, proszę bardzo, tutaj jest oczywiście lodówka nasza piękna, tutaj będziemy mogli coś schować, piecyki, bo tutaj musimy dużo przepalić. Do tego tutaj przywieźmy sobie takie oto rzeczy, czyli narzędzia kuchenne, tutaj jakieś patelnie, oczywiście czajnik możemy sobie zostawić, bo ja lubię herbatę, ty.
Ja uwielbiam herbatę, Luczek.
Tutaj takie talerze, pięknie, bo musimy z czegoś jeść. Noże, pięknie, niech będą noże, no i oczywiście jakieś, o, tutaj o, marchewki i tak dalej. Teraz postawmy wszędzie tutaj siedzenia, żeby oczywiście można było nawet z panem Januszem pojeść. Świetnie, i połóżmy jeszcze do tego oczywiście stoliki takie. To zaczyna wyglądać naprawdę jak najlepszy schron przed tsunami, co nie? Połóżmy sobie takie oto tutaj dywaniki oczywiście do naszej kuchni, czyli jeden niebieski, a drugi czerwony, w naszych kolorach oczywiście. I teraz przydałoby się to troszkę odgrodzić, żeby bo tutaj oczywiście było trochę prywatności, co nie? Więc tutaj niech będzie oczywiście wejście do tego. Tutaj możesz jeszcze postawić drzwi, Pimpek, w tym oto miejscu.
Proszę bardzo, takie drzwi są dobre?
Oczywiście, że tak, to są jedne z lepszych drzwi, zobaczcie, tutaj naprawdę to jest takie bunkrowe, co nie? Idealne na tsunami, chyba bezpieczne, prawda?
Oczywiście, że tak.
A teraz przydałoby się tutaj zbudować gdzieś łazienkę, żeby się załatwiać, prawda? Tak więc zbudujmy tutaj oczywiście toaletę i na początku postawmy tutaj oczywiście wannę, którą oczywiście też możemy sobie zalewać elegancko wodą. Wow, i możemy się kąpać, co nie, Pimpek?
To prawda, ale ja już mam dosyć wody. Jest jej wystarczająco dużo na zewnątrz.
No tak, za chwilę do nas też przyjdzie. Musimy potem zobaczyć, ile jest wody na zewnątrz. Czy przypadkiem już nas nie zaleje. Pospieszmy się, dobra, tutaj dajmy toaletę, oczywiście ręczniczki. Do tego tutaj oczywiście papier toaletowy, niech będzie go tyle. Na górze dajmy oczywiście wiatraczek, żeby oczywiście tutaj była wentylacja mniej więcej. Zakryjmy sobie to też tutaj, w taki oto sposób. Ale czegoś mi tutaj ciągle brakuje. Wydaje mi się, że zlewu. Pimpek, daj zlew.
I proszę bardzo, zlew postawiony.
Świetnie, zlewik do mycia rąk będzie tutaj idealny. Nawet widać tutaj korek.
I można odkręcić wodę.
Zmieńmy sobie jeszcze tutaj podłogę oczywiście na kwarcową, żeby to oczywiście wyglądało jak toaleta, co nie? No i okej, zaczyna to wyglądać dobrze. Ale jeszcze, żeby przyjemnie się korzystało z toalety, to dodajmy tutaj jakieś plakaciki, bo plakaty mogą być oczywiście tutaj bardzo tutaj przydatne. A poza tym nie możemy zapomnieć, Pimpek, o lampce. Czemu my tego nie robimy? Tutaj będzie dosyć ciemno, kiedy będzie tutaj woda. Więc taka lampka jest obowiązkowa, żeby oczywiście mieć światło, widzisz to?
O tak, coś takiego jest mega przydatne.
I tutaj też połóżmy takie oto wielkie drzwi, które się odkręcają i będzie można wejść do toalety. I żeby było wiadomo, że to jest toaleta, to dajmy tutaj taki oto znaczek, który mówi, że to jest toaleta dla mężczyzn i dla kobiet, więc oczywiście każdy może skorzystać z tej toalety. Ale Pimpek, nie zapominajmy, że światło jest bardzo ważne, więc dodajmy tutaj więcej światła, bo nawet potem może go zabraknąć, co nie?
To prawda, trzeba uważać.
Tak jest, żeby nie było za ciemno. Jeszcze mam taki pomysł, że gdyby na przykład stąd zaczęła ściekać woda albo z jakiegoś innego miejsca, to oczywiście zakryjmy to, bo nie chcemy tego, ale rozstawmy tutaj dużo oczywiście takich beczek, żeby móc to oczywiście załadować tą wodę, co nie? Bo to się może przydać, prawda, Pimpek?
To jest świetny Pomysł, Luczek! Dlaczego ja o tym nie pomyślałem wcześniej?
No jasne, beczki na wodę, musi, to jest obowiązkowe. Oprócz tego, gdyby tutaj woda zaczęła zlatywać z góry, musimy zrobić zabezpieczenie. Dlatego zróbmy sobie coś takiego, gdzie będzie odprowadzać to wodę na przykład gdzieś bardzo nisko, co nie? Żeby ta fala nas oczywiście nie ciągnęła, więc oczywiście, uwaga, dokopmy się tutaj. Tak więc zróbmy sobie taki oto wielki zbiornik wody, tylko e, Pimpek, czy ty widzisz? Ona tutaj już zlatuje, musimy się pospieszyć, zlatuje z całego sufitu.
Prawda, Luczek, mamy bardzo mało czasu, dlatego szybko budujemy co musimy i wracamy do naszego schronu.
Jasne, jasne, dobra, okej, niech to spływa sobie w tamtą oto stronę, nie wierzę. To już zaczyna ściekać, to naprawdę jest złe. Okej, okej, okej. Teraz w tym momencie wydaje mi się, że zrobimy szybko piecyk, żeby było nam ciepło. Tak więc zróbmy sobie w tym miejscu coś takiego i uwaga, niech tutaj w tym miejscu będzie piecyk. Niech to wygląda może tak klimatycznie w taki oto sposób. I uwaga, wygląda to tak, o, okej, to będzie dawać na pewno ciepło. Jeszcze możesz to, o, zamurować, no, kratami. I świetnie, teraz to wygląda naprawdę epicko, będzie to nam to dawać dużo ciepła. Teraz przydałoby się zrobić naszą sypialnię tak, żebyśmy w razie czego uciekli spać, ale żeby to był jeszcze bardziej tajemniczy tunel. Tak więc zróbmy sobie go może gdzieś w tym miejscu blisko kuchni i uwaga, wkopmy się tak daleko. Okej, i będzie to wyglądało w taki oto sposób. Tutaj będziemy spali z Pimpkiem. Jeszcze dla bezpieczeństwa dajmy oto takie oto drzwi, Pimpek. O, pięknie. I tutaj zróbmy kolejne odgrodzenie, żeby w razie czego cała woda spływała gdzieś tam na dół, co nie? Mi się wydaje, że to jest naprawdę bardzo bezpieczna rzecz. A teraz weźmy się za środek naszego pokoju, który będziemy podczas całego trwania tsunami. I nie wiem, czy nie całego życia, Pimpek.
O nie, nawet tak nie mów.
Dobra, tak więc tutaj kładźmy sobie łóżka, żebyśmy sobie mogli spać. Oczywiście Pimpek, tutaj proszę bardzo, coś takiego.
No zaraz, zaraz, ja myślałem, że będziemy mieli osobne pokoje.
Osobne pokoje? No to słuchaj, dobra, zrób sobie z tej strony twój pokój, a z tej będzie mój, tak więc dobra. Nie możemy też być daleko, żeby oczywiście w razie czego móc uciec i albo do siebie dojść, żeby była jakaś pomoc.
No dobra, Luczek, mój pokój będzie na pewno sto razy lepszy od twojego.
No, zobaczymy, dobra, zróbmy sobie to w taki oto sposób. Tak więc zacznijmy sobie budować nasz pokój. Oczywiście postawmy wszędzie łóżka. Zróbmy ten pokój cały oczywiście na niebiesko. Okej, wygląda to już dosyć fajnie. W tym miejscu dajmy sobie taką oto lampkę. Tutaj oczywiście siedzenie, żeby móc sobie siedzieć. I oczywiście fajnie spędzać czas, to możemy jeszcze sobie dać o taką oto perkusję. Nie wiem, czasami lubię grać, może to mnie będzie odstresowywać. Ale liczy się tutaj też bezpieczeństwo, tak więc musimy zrobić coś bezpiecznego. A mianowicie dajmy skrzynki, w której damy dużo oczywiście butli tutaj z tlenem oraz oczywiście mask takich też z tlenem, żeby oczywiście móc cały czas oddychać, bo jak te tsunami przyjdzie, to będzie przewalone. Poza tym zróbmy sobie tutaj oczywiście takie kości, żebym miał oczywiście, bo ja oczywiście uwielbiam kości. No i chodźmy zobaczyć do Pimpka. Pimpek, skończyłeś? Mogę wejść? Wow, ale kozak pokój.
Podoba ci się, Luczek? Starałem się, zrobiłem wszystko na czerwone, bo to jest mój ulubiony kolor.
Ale Pimpek, ty normalnie gamoniu, poczekaj tutaj chwilę. Ponieważ Pimpek zapomniał, widzowie, tutaj mask gazowych. Pimpek, proszę bardzo, tutaj zapomniałeś o najważniejszej rzeczy, czyli o bezpieczeństwie. Proszę bardzo, wszystkie tutaj oczywiście maski gazowe.
Wow, dziękuję, Luczek, gdyby nie ty, to ja bym tego nie przetrwał.
No właśnie. No i oczywiście telefon, proszę bardzo, czerwony iPhone dla ciebie. Zobacz, jak on wygląda tutaj. Wow. To widzisz?
Ale mi się podoba i ma taką superową tapetę.
Lepszą od twojej.
Nie, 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 ja, ja mam zarąbistego, patrz, niebieski cały, widzisz to? Takie porównanie, uwaga, no nie, no dobra, musimy mieć telefony, żeby oczywiście móc do siebie dzwonić. Dobra, w tym momencie musimy wyjść z tego schronu i zobaczyć, co się dzieje na dworze. E, dobra, otwieram to i uwaga, e, Janusz.
Ale tutaj jest straszny deszcz, uważaj, ten tsunami się zbliża.
O, o, Pimpek, jak to się zbliża te tsunami? Czy ono jest coraz większe? Ale ono jest ogromne, Pimpek, ty to widzisz, za chwilę tutaj będzie.
Oj, nie jest dobrze, Luczek, szybko pakujemy się i będziemy musieli pójść do naszego schronu.
Tak, tak, Pimpek, ale najpierw mam jeszcze jeden pomysł, a mianowicie tutaj na górze zrobimy coś takiego, czyli taką oto warstwę bezpieczną z wejściem na górę, ponieważ tutaj zrobimy sobie coś tak szklanego, żeby ewentualnie mógł, móc patrzeć na to.
O, ale to będzie czadersko wyglądać.
Tak, ale to już nie wygląda czadersko, to się zbliża, za chwilę zaleje tutaj wszystko, nasz domek też. Dobra, szybko, szybko, jeszcze deszcz tutaj pada. Pomóż mi, Pimpek. No i okej, wygląda to świetnie, tutaj mamy taką szklaną oczywiście naszą taką e, miejscówkę. No i tutaj zróbmy oczywiście, a jeszcze schody na górę, znaczy drabinę na górę, żebyśmy ewentualnie mogli tutaj wszystko obserwować, co nie, Pimpek? Dobra, okej, to wygląda naprawdę dobrze, ale jeszcze mam bardzo ważny plan, a mianowicie, Pimpek, chodź, wyjdziemy na chwilę na zewnątrz.
Jak to na zewnątrz? Przecież to jest tak niebezpiecznie.
Chodź szybko, chodź szybko, chodź szybko. Mam pomysł, żeby oczywiście stawić jeszcze łódki. A mianowicie w taki oto sposób. Widzisz to, łódki nam się przydadzą tutaj. Oczywiście, żeby latać sobie po wodzie, co nie? Uwaga, zróbmy może małą przebieżkę po tym. Widzisz to? Działa, możemy płynąć po tej całej wyspie i możemy ratować ludzi normalnie przed tym tsunami. Widzisz to?
Tak widzę, to jest naprawdę dobry pomysł.
No naprawdę, tylko trzeba uważać, dobra. A jeszcze w razie czego postawmy taką oto motorówkę, żeby oczywiście móc sobie samemu oczywiście pływać, co nie? I zobaczmy, jak ona pływa. Nie no, pływa ona naprawdę kozacko i szybko, co nie? Yy, panie villagerze, za chwilę będziemy musieli wszystkich uratować. Za chwilę potem przyjedziemy. Dobra, wow, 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 odstawiamy to, odstawiamy to, dobra, okej. Ale zejdźmy sobie oczywiście jeszcze na dół i w tym miejscu zróbmy zapasy jedzenia, czyli proszę bardzo, widzisz to, Pimpek, same zdrowe jedzenie. Mamy tutaj jabłka oczywiście, tutaj marchewka, to są chyba ziemniaki obrane. Tutaj mamy kukurydzę, rybki piękne, wow, jak to wygląda, na pewno nie będziemy głodni, co nie? Jakieś kraby, kalmary, co to jest, ale to ładnie wygląda. Rybka, tutaj większe rybki, cebule, no i oczywiście tutaj gruszki.
Wiesz, czego tutaj mi brakuje?
Czego ci brakuje?
Kości! Trzeba ich mieć jak najwięcej.
Jasne, że tak, masz rację, dobra, dodaj nam tutaj kości, mam nadzieję, że coś takiego nam starczy na nasze zapasy. Yy, Pimpek, chwila, czy ty słyszysz też wodę?
No, jakby jej było strasznie dużo pod nami.
E, poczekaj, nie, nie gadaj, że nasz zbiornik cały się napełnił. Wow, widzisz, ta woda ścieka, już jest tyle wody. O nie, chyba te tsunami jest już coraz bliżej nas.
Nie jest...
Chodźmy zobaczyć na górze, co się dzieje. Dobra, wchodzimy po drabince, otwieramy oczywiście nasze przejście. I uwaga, yy, o nie, Pimpek, czy ty to widzisz? Już te tsunami nadchodzi do nas.
To jest coraz większe z godziny na godzinę.
Nawet nasz dach już zaczyna przeciekać.
Te deski nie są szczelne. Zaraz ta woda tutaj się wejdzie.
O nie, jak ona tutaj przyjdzie, to będzie po nas. Ty, ale gdzie jest Janusz? Yy, gdzie jest Janusz?
Janusz?
On zniknął chyba. Czy on tam poszedł gdzieś? O nie, villagerzy się tam topią.
Pomocy, pomocy, pomocy.
Słyszysz ich?
Tak, oni wołają o pomoc.
Musimy im pomóc, Luczek, chociaż ja nie chcę, boję się stąd wychodzić.
Czyli co, ja sam mam iść im pomóc?
Tak, ja będę tobie kibicować.
Dobra, idź na dół w takim razie i schroń się, ty pilnuj tutaj domku, a ja idę uratować wieśniaków i znaleźć Janusza. Dobra, widzowie, tak więc wychodzimy tutaj na powierzchnię, uwaga, zobaczmy, co tutaj się dzieje. O, płyniemy, patrzcie, jak to wygląda, o nie. Tutaj zaczyna już padać deszcz i te tsunami nadchodzi. Dobra, weźmy sobie łódkę, widzowie, tą i uwaga, po podjedźmy sobie oczywiście po wieśniaków, żeby... O nie, ja tam widzę Janusza. Czy on się topi? Czekaj, czekaj, widzowie, podlećmy do niego. O nie, o nie. Janusz, co się z tobą stało, Janusz? O nie, widzowie, on wyszedł i patrzcie, topi się normalnie. Ej, nie, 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 pomogę ci, pomogę ci. Wstawaj, Janusz, wstawaj. O, wszedł do tego, dobra, odwieźmy go, widzowie, do naszego domku. Co on takiego robi? Patrzcie, jeszcze zbiera się jakieś, nie wiem. Widzowie, idzie wielka wichura, czy wy to widzicie? O nie, patrzcie na te tsunami, ono już nadchodzi, patrzcie, jak ono się zmienia. Patrzcie, widzowie, te tsunami już nadchodzi, o nie, ono jest blisko, tak blisko naszego domku. O nie, jakieś tutaj wszystkie rzeczy latają. Dobra, widzowie, szybko bierzemy Janusza na dół, dawaj na dół go, dawaj na dół go. Jeszcze wieśniak tutaj wskoczył. Dobra, widzowie, zbudujmy tutaj taką awaryjną szybciutko dziurę, widzowie, żeby tutaj Janusza i wieśniaka przeprowadzić. I okej, uwaga, niech to tak wygląda, okej, świetnie. Dobra, chodź tutaj, wieśniaku. Janusz, co ty robisz? Czemu ty się utopiłeś? Dobra, bierz apteczkę, e, Pimpek, pomóż mu, dobra?
Dobra, szybko, Janusz, musimy cię uratować.
Dobra, to ty tutaj pilnuj, a ja idę po resztę villagerów.
Jasne, Luczek.
Dobra, widzowie, to płyniemy szybko po wieśniaków. Wieśniaki, wsiadajcie, wsiadajcie, pojedynczo, pojedynczo. Dobra, wepchnijmy ich oczywiście do łódki. Dobra, wsiadł, dobra, okej, odwieźmy go, widzowie, do nas do domu. O nie, tsunami nadchodzi, nie! Pimpek, uwaga! Czy nasza baza istnieje? Za chwilę zobaczymy, dobra, dobra, dobra. To już prawie zalewa. Dobra, mamy dwóch villagerów już scalonych, trzeba iść po resztę.
No, ale zobacz, co się dzieje z Januszem, Luczek. On się naprawdę źle czuje.
O nie, ciągle jakieś problemy, ale poczekaj. O nie, czy nasz tutaj boiler z wodą już nie wytrzymuje i woda zaczyna wypływać?
Tak, mamy już za dużo wody, Luczek. Szybko, musimy coś zrobić.
Czekaj. Idę to zobaczyć. Nie, naprawdę, to jest całe zapełnione już wodą. O nie, czy wy to widzicie? Tutaj jest tyle wody. Dobra, uciekamy, Pimpek. Dobrze, że mamy maski. Ło, ło, e. Słyszałeś to?
No, co to było, Luczek?
To było tam na górze. Czyżby nasze szyby pękły i nasze i tsunami zalało cały nasz domek, czy co?
To jest niemożliwe, ale trzeba to sprawdzić.
O nie, jesteśmy w naszym bunkrze, ale to nie jest aż takie bezpieczne. Dobra, chodź, sprawdzimy to. Dobra, otwieramy i... O nie, nasza baza jest cała zatonięta. E, I czy to jest... E, Pimpek, ty to widzisz? Patrz, to jest chyba rekin, o ile ja się nie mylę.
To jest rekin, Luczek, nie możemy tutaj zostać. Musimy wrócić do bazy.
Czekaj. Uderzę go, czekaj. Tak, to jest rekin, o nie!
O nie!
Dobra, uciekamy do bazy. Zamykaj, zamykaj, zamykaj.
Szybko, Luczek, ja nie mogę, co to było?
O nie, co my teraz zrobimy? Mamy rekiny w bazie.
Spokojnie, Luczek, jestem przygotowany na każdą ewentualność.
Ale jak to jesteś przygotowany? Co się stało?
Mam przygotowane specjalne bronie, chodź za mną.
Dobra, gdzie?
W moim domku, w tej oto skrzynce mam wszystkie najpotrzebniejsze bronie.
Dobra, zobaczmy. I wow, przygotowałeś bronię, naprawdę?
Dokładnie, Luczek. Teraz pokonamy wszystkie rekiny, które będą chciały pokonać Naszą bazę.
Dobra, chodźmy zobaczyć tego rekina i wypłyńmy zobaczyć, jak się dzieje z tsunami, co nie? Musimy pomóc reszcie villagerów, ponieważ oni tam zostali. Dobra, wypływamy i uwaga. Dobra, jest rekin. Dobra, strzelaj go, strzelaj rekina.
Oj!
Dobra, umarł. Deadnął rekin.
Pokonany!
Pimpek, dobrze, że mamy maski tlenowe, ale chodźmy zobaczyć teraz, co zrobiło te tsunami. O nie, tutaj jest wszystko zalane. Dobrze, że mamy maski, bo byśmy tutaj utonęli. Dobra, Pimpek, chodźmy może zobaczyć, jak wygląda cała ta wioska i zobaczymy, czy villagerów możemy uratować tylko. Uważaj na rekiny. Ale tu jest ciemno, nic nie widać. Ej, tu jest pełno rekinów.
Ile ich tutaj jest? To jest za dużo, one nas zabiją!
Czekaj, wypłyńmy na wierzch. Dobra, uwaga, wypływamy i... Wow, ile tu jest rekinów! Co jest grane z tym tsunami? Przyszły rekiny?
Ich jest strasznie dużo!
Wejdźmy do naszej łódki, szybko, dobra, uwaga.
Ja będę sterować, Luczek!
Dobra, okej, musimy teraz rozprawić się z tymi rekinami. Ale Pimpek, pamiętaj o tym, że musimy znaleźć villagerów w potrzebie i musimy ich uratować. Dobra, okej, ile tu jest rekinów? Jest ich bardzo dużo, dobra. Nie wiem, czy damy radę ich wszystkich pokonać. Tu, tu, tu.
A widzisz tutaj jakichkolwiek villagerów?
O nie, czyżby villagerzy umarli? Oby nie, dobra. Nie no, nic nie zrobimy z tymi rekinami, naprawdę. O nie, Pimpek, patrz, jeszcze jakieś tornado wzięło wszystkie te te, widzisz? Rekiny, widzisz to?
Co się dzieje?
Co się dzieje?
No!
Uważaj, uciekajmy od tego tornado, uciekajmy. Patrz, wszystkie rekiny teraz latają. O nie, to jest tsunami jakieś wielkie. Zaraz to normalnie wszystko rozwali. O nie, te tsunami się zbliża, ono jest coraz większe, czy ty to widzisz?
Uciekajmy stąd, Luczek, jak najdalej!
Dobra, dobra, o nie, wypadłem! O nie, o nie, czekaj, co się teraz dzieje?
Ja też!
Wciąga mnie wielkie tornado tsunami, o nie!
Nie! Pomocy!
Tutaj wszystkie rekiny są, czy ty to widzisz? Wow, jak ja jestem wysoko!
Ja też!
Widzę całe te tsunami! Co się tutaj dzieje? Jestem ponad chmurami! Pimpek, pomocy! Hej, gdzie ty jesteś? Czekaj! Wow! Dobra, jak to wygląda? Ała, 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 Pimpek jesteś? Ała, ała, ała.
Pomocy, rekiny mnie biją!
Biją cię? Dobra, dawaj je strzelamy. O nie, to wszystkie rekiny wzięło z tego tornada i tsunami. O nie, to jest najgorsze tsunami na świecie. Pimpek, my sobie chyba tym nie poradzimy.